Niesamowity świat Gumballa, przez wielu kreskówka uwielbiana, lecz mało osób wie, że to właśnie przez tę animację Cartoon Network zmienił się w stację, jaką jest teraz, czyli emisja głównie programów kierowanych do dzieci. Jeżeli lubisz Gumballa i ta kreskówka dla ciebie naprawdę bardzo niesamowita, to się nie denerwuj, gdyż nie powiem nic złego na jego temat, lecz opowiem wam, dlaczego Niesamowity świat Gumballa zniszczył Cartoon Network.
Chociaż to infantylne.
Pierwszy odcinek DVD został na świat wypuszczony 3 maja 2011 roku, oczywiście w Stanach. Kawał czasu temu, lecz szczyt swojej popularności miał dopiero w 2013 roku. Ale kreskówka, mimo iż bardzo popularna, nie miała porównania do kreskówek z tamtego okresu. Dosłownie, odcinki Gumballa pojawiały się na tyle często na antenie, że można faktycznie pomyśleć, że Gumball był po prostu faworyzowany przez Cartoon Network. Do dziś odcinki Gumballa są emitowane do 10 odcinków dziennie i warto dodać, że cały czas lecą powtórki. Kiedyś było tak, że odcinki danego serialu były emitowane w dany dzień tygodnia. Do dziś pamiętam, jak zawsze w czwartki leciały premierowe odcinki zwyczajnego serialu, aż do czasu. Do czasu, gdy Cartoon Network przestał inwestować w stare animacje. Jak widzicie teraz na ekranie, Gumball nie ma podjazdu względem popularności do Pory na przygodę. Jednak z jakiegoś względu jest częściej puszczany. Już tłumaczę, o co chodzi. Przeciętny ośmioletni widz Cartoon Network nie patrzy, co leci na Cartoon Network i po prostu ogląda wszystko, jak leci. Ja tak robiłem i myślę, że wy też. I animacja swoje kosztuje, co leci oczywiście z budżetu Cartoon Network. Dlatego najnowsze animacje są robione jak najprościej, aby wygenerować jak największy dochód, bo patrząc chociażby na ostatni epizod Pory na przygodę, gdzie mamy mnóstwo postaci, to zajęło pewnie wiele pracy, co się przelicza na duży koszt dla oczywiście Cartoon Network. Ale gdzie tu jest wina Gumballa? Wina leży w tym, że Gumball pokazał, że aby kreskówka była popularna, nie musi mieć skomplikowanej fabuły. W Porze na przygodę zawsze mieliśmy jakiś ciekawy wątek. Król zły, czy na przykład rodzina Fina, no zawsze coś było. A w Gumballu no po prostu nie ma nic. I można śmiało powiedzieć, że Młodzi Tytani Akcja to taka trochę perfidna kopia Gumballa, gdyż chociażby spójrzmy na fabułę. Nie ma co się rozwijać na jej temat oczywiście. Mimo iż bardzo lubię Niesamowity świat Gumballa, to trzeba powiedzieć wprost, że wcale nie robi największych zasięgów na internecie, to potrafi zaciekawić. Twórcy chcą na siłę dać w tle jakieś ciekawe rzeczy i z rozwojem sezonów ta fabuła po prostu się zwiększa, lecz nie do końca. Mi prywatnie nowe odcinki Gumballa nie podobają się. Pierwsze epizody jakoś mi tak bardziej siadały, jakoś tak miały swój klimat, wiecie, po prostu było to coś swojego, a teraz mi się wydaje, że Gumball próbuje być taką kreskówką, która chce wejść do naszego serca, która po prostu chce stać się kreskówką fabularną, wiecie, coś ze sobą wnieść.
Jakąś fabułę, jakieś wątki, coś się działo w danym odcinku, na przykład, nie wiem, dom wybuchał i następnego dnia już ten dom wracał. Dzięki serdeczne za oglądanie, możecie wpadać na naszego Discorda, do którego macie oczywiście linkę w naszym opisie. Elo, elo.